Salut à tous, moi c'est Simon, j'espère que vous allez bien. Witam Was w kolejnych francuskich fiszkach. Dziś opisujemy taki obraz, szalony. Jak zawsze dzielimy na plany, ja podaję Wam poziom trudności oraz czytam polską treść, a zaraz potem od razu czytam francuską. Na pewno poznacie dziś masę ciekawych wyrażeń. Życzę Wam miłego oglądania. Oglądacie kanał Języki Proste. Wychodzimy zatem od tego obrazka i wyciągamy panią na pierwszy plan, robiąc od razu fiszkę. Widzę blondynkę o szczupłej sylwetce. Je vois une femme blonde au corps mince. Czyli o ciele jakimś, au corps i podajemy, jakie jest to ciało. Ma na sobie białą spódnicę, biały sweter, białe botki. Elle est vêtue d'une jupe blanche, d'un pull blanc et de bottines blanches. Być ubranym w to właśnie na przykład être vêtu de. Można oczywiście też powiedzieć porter, nosić. Gra na flecie. Elle joue de la flûte. Pamiętajcie, że jouer de używamy wtedy, kiedy chodzi o instrumenty. Kiedy gramy w coś, na przykład w piłkę nożną, mówimy jouer à. Na przykład jouer au football. Siedzi na białej chmurze. Elle est assise sur un nuage blanc. W rzeczywistości nie da się usiąść na chmurze. En réalité, il est impossible de s'asseoir sur un nuage. Teraz opisujemy tego pana za nią. Można też zobaczyć spadochroniarza. On peut voir aussi un parachutiste. Ubrany jest na biało i gra na skrzypcach. Il est habillé en blanc et il joue du violon. Przelatuje bardzo blisko blondynki. Il passe très près de la femme blonde. Nie użyjemy raczej voler. Passer to idealny czasownik, kiedy ktoś wykonuje jakiś ruch obok nas, niezależnie od tego, jakim środkiem transportu się porusza. Używamy rodzajnika określonego la femme blonde, bo już wiemy, o jaką kobietę chodzi. To nie jest jakaś kobieta. Trudno grać na instrumencie w takich warunkach. C'est difficile de jouer d'un instrument dans des conditions pareilles. Ma założone narty, chociaż ich nie potrzebuje. Il porte des skis, même s'il n'en a pas besoin. To jest trudniejsze zdanie, więc nietypowo dla tej serii. Teraz na ekranie krótkie wyjaśnienie gramatyczne. Jeśli przyimkiem jest de, na przykład w wyrażeniu avoir besoin de, to w zdaniu takim jak j'ai besoin de faire ça możemy zastąpić całe to dopełnienie de faire ça używając zaimka en, czyli potrzebuję tego. Mam jeszcze lepszy przykład. Elle a envie de visiter Paris. Ona ma ochotę odwiedzić Paryż. Elle en a envie. Ona ma na to ochotę, czyli używamy tego na to, co stoi po de.
Opisujemy teraz całokształt. Paleta barw jest żywa albo nasycona. La palette de couleurs est vibrante. Ten obrazek ma artystyczny charakter. Cette image a une touche artistique. Kolor nieba jest lazurowy. La couleur du ciel est azur. Łatwo wyobrazić sobie, jak mógłby brzmieć ten obrazek. On peut facilement imaginer le son que pourrait avoir cette image. Imaginer to wyobrazić sobie, czyli już nie dodajemy tam żadnego sobie ani się. Od razu podajemy to coś, co sobie wyobrażamy. Jesteśmy w połowie filmu, a więc klasycznie zapraszam Was do zostawienia oceny pozytywnej, ewentualnie komentarza, dlaczego nie. Zawsze miło mi poczytać, co sądzicie o filmie. A ja zapraszam Was do dalszych fiszek na obrazku następującym, czyli pani na pontonie. Wyciągamy panią na pierwszy plan i robimy fiszkę. Blondynka siedzi w małym pontonie. Une blonde est assise dans un petit canot pneumatique. Dosłownie gumowa łódka. Akcja dzieje się na środku jeziora. La scène se déroule au milieu d'un lac. Warto znać czasownik se dérouler, czyli dziać się, oraz oczywiście pogrubione wyrażenie au milieu de, czyli na środku czegoś. Ubrana w biały sweter i białą spódnicę trzyma wędkę. Habillée d'un pull blanc et d'une jupe blanche, elle tient une canne à pêche. Zwróćcie uwagę, jak przeczytałem końcówkę. Une canne à pêche. Nie robimy tam takiej przerwy. Canne à pêche. Zgodnie z zasadą francuskiego łańcucha. Czyli czytamy sylabami. Nie patrzymy, gdzie jest spacja, w małym uproszczeniu. A pogrubiony mamy czasownik tenir, trzymać. Ale nie wygląda jak typowy wędkarz. Mais elle ne fait pas vraiment pêcheur. Dosłownie nie robi naprawdę wędkarza. Bo tak w języku codziennym jak najbardziej często mówimy o tym, że coś jakoś nie wygląda, na przykład. Nie jest to odpowiedni strój do tego typu zajęcia. Ce n'est pas une tenue adaptée à ce genre d'activité. Teraz z kolei panią wyszarzamy, odcinamy tło. No a skoro mowa o odcinaniu, sylwetka kobiety odcina się na tle pomarańczowego nieba. La silhouette de la femme se détache sur le fond du ciel orangé. Powierzchnia jeziora odbija te zachwycające kolory.
La surface du lac reflète ses couleurs magnifiques. W oddali rząd ciemnozielonych drzew przerywa płaski krajobraz. Au loin, une rangée d'arbres verts foncés rompt le paysage plat. Warto zapamiętać pogrubione wyrażenie w oddali, a czasownik rompt w bezokoliczniku brzmi rompre. I używamy też go wtedy, kiedy zrywamy z jakimiś nawykami albo ludźmi. Słońce chowa się za horyzontem. Le soleil est en train de disparaître derrière l'horizon. Czyli dosłownie w trakcie znikania. Teraz powiedzmy co nieco o całokształcie. Obraz budzi spokój i wyciszenie. L'image évoque le calme et la sérénité. Jeżeli oglądacie po kolei, znacie już czasownik évoquer do budzenia jakichś nastrojów, emocji. Zdaje się, że tematem może być związek z naturą. On dirait que le thème, c'est le rapport avec la nature. Warto zapamiętać pogrubione wyrażenie, zdaje się, że, oraz le rapport avec, związek z. Jesteśmy świadkami zachodu słońca. On assiste à un coucher de soleil. Bo assister à to brać w czymś udział, a my poniekąd bierzemy udział w tym zachodzie słońca. Jesteśmy częścią tej scenerii. Nie wygląda to jak typowa grafika wygenerowana przez A I, bo tego skrótu używamy my, Polacy. Ça ne ressemble pas à une image générée par une I A classique. Bo właśnie Francuzi używają skrótu I A. Mamy tutaj rodzajnik nieokreślony z tego powodu, że mamy przymiotnik do tego A I. Mamy I A classique. No i pogrubione wyrażenie to nasz czasownik wyglądać. Ressembler à. Tak jak w poprzednim odcinku, zróbmy podobne wyzwanie. Tam mieliśmy wyrażenia w kontekście, teraz osobno te najważniejsze zwroty. Najpierw łatwo z francuskiego na polski. Vêtu de, ubrany w. Être assis sur, siedzieć na, dosłownie być siedzącym. S'asseoir sur, siadać, czyli pierwszy to opis naszego, naszej pozycji, a drugi to czynność. Au corps mince, o szczupłej sylwetce, dosłownie o szczupłym ciele. Jouer de, grać na, czyli na jakimś instrumencie, bo grać w to było jouer à. Jeszcze jeden zestaw z francuskiego na polski.
Très près de, bardzo blisko. Il n'en a pas besoin. On nie musi w kontekście tego robić. On tego nie potrzebuje. Vibrant, nasycony, o kolorze. Être habillé en, być ubranym w. Dans des conditions pareilles, w takich warunkach, dosłownie w podobnych warunkach. Teraz trudniejsza sprawa. Te wyrażenia tłumaczymy z polskiego na francuski. Ten obrazek, cette image, wyobrażać sobie, imaginer, trzymać, tenir, na środku, au milieu de, kolor, une couleur. Jeszcze jeden zestaw. Przystosowany do, adapté à. Zdaje się, że on dirait que, brać udział w, assister à. Wyglądać jak? W formie takiej bardziej potocznej, codziennej? Faire quelqu'un, czyli robić kogoś. W miejsce quelqu'un podajemy to, jak wyglądamy, kogo przypominamy. Odbijać? Refléter. I na końcu znów na ekranie wszystkie wyrażenia z poprzednich ćwiczeń. Znów, tak jak w odcinku poprzednim, gorąco zachęcam Was, abyście przynajmniej po jednym zdaniu z każdym wyrażeniem stworzyli. A jeżeli orientujecie się w takich tematach, gorąco zachęcam, abyście potem wkleili te wyrażenia do sztucznej inteligencji. Ona Wam to oszlifuje i też się czegoś dowiecie. Możecie też zrobić sobie z tego małe fiszki, takie jak widzicie teraz na ekranie. Napiszcie w komentarzu to wyrażenie, które Was najbardziej zaskoczyło oraz to, które doskonale wiedzieliście. A ja życzę Wam miłego dnia, je vous souhaite une bonne journée et on se voit la prochaine fois. Ciao!